Witajcie, to ja, Duszek Krzyś. Przedstawię Wam dziś bardzo ważne dla wszystkich Polaków symbole narodowe.
Polskie symbole narodowe to godło, flaga, hymn.
Pierwszym symbolem narodowym jest flaga Polski.
Jaki ma kolor? Biały i czerwony, to oczywiste. A wiecie, co oznacza?
Kolor biały oznacza srebro, a także wodę oraz czystość. Kolor czerwony jest symbolem ognia. Oznacza odwagę i waleczność.
Teraz opowiem o godle naszego kraju. Krótko i na temat.
Godłem Rzeczypospolitej Polskiej jest biały orzeł w złotej koronie na czerwonym tle. Jak myślicie, skąd wziął się orzeł? Posłuchajcie.
A teraz opowiem historię o Lechu, Czechu i Rusie.
Dawno temu żyli sobie tak jakby trzej królowie. Nazywali się Lech, Czech i Rus.
Lech musiał odpocząć. Zatrzymał się przy wielkim dębie. Nagle
Zobaczył, że na drzewie, pod którym się położył, było gniazdo.
Zobaczył tam białego orła lecącego na tle zachodzącego słońca.
I postanowił, że w tym miejscu zbuduje miasto.
Trzecim symbolem narodowym naszego kraju jest hymn polski Mazurek Dąbrowskiego.
Autorem hymnu jest Józef Wybicki. Napisał go w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku we Włoszech.
A czy wiecie, jak brzmi nasz hymn? Zaraz zaśpiewam taki fragmencik.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.
Obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski.
Za twoim przewodem złączę się z narodem.
Mam nadzieję, że zapamiętaliście polskie symbole narodowe. Są bardzo ważne i każdy Polak powinien je znać.
Teraz powiem bardzo ważną rzecz. Naszą ojczyznę i kraj trzeba kochać. To, co przeszliśmy, powinniśmy bardzo szanować. Więc pamiętajmy, kochamy nasz kraj i ojczyznę. Do następnego. Pa!